Niestety sprzedawcy, którzy boją się o ceny, przegrywają. O co mi tutaj chodzi? Widziałem masę sprzedawców, dosłownie setki osób, jak robiliśmy szkolenia, czy wśród firm, z którymi współpracuje nasza agencja, że mamy na przykład świetnych sprzedawców, z którymi działamy, których audytujemy, tylko że oni są świetni do momentu, aż pada pytanie o cenę. Nagle taki sprzedawca robi się czerwony, nerwowy, patrzy w bok, gdzieś tam jego głos cichnie. No i co wtedy myśli taki klient? Skoro ten sprzedawca się tego wstydzi, to może to nie jest dla mnie, może to też nie jest warte tej ceny. I klient czuje takie zachowanie natychmiast. Twoje przekonanie o wartości ustala ton dla całej rozmowy. A jeśli ty boisz się powiedzieć cenę, to znaczy, że sam nie wierzysz w ten produkt. A jeśli ty nie wierzysz, to czemu miałby uwierzyć ktoś inny? No przecież to logiczne. Także mów o cenie z pewnością, łącz ją z wartością. To kosztuje dwanaście tysięcy, bo dzięki temu oszczędza pan aż trzy miesiące pracy w roku. I dodatkowo ten system działa już w pięćdziesięciu firmach, wszyscy jego wychwalają. Także widzisz, cena to nie jest przeszkoda, to jest taki filtr. A jak klient nie widzi wartości, to nie chodzi o tu o cenę, tylko o to, jak ty zaprezentowałeś to rozwiązanie.